Mąż zaproponował, że musimy stworzyć koło gospodyń, bo chciałby zorganizować święto śliwki, wypromować śliwkę przede wszystkim naszą. I koło gospodyń było zapraszane na różne targi do Poznania. Byliśmy na takich wiosennych targach w Warszawie, na Polach Mokotowskich. dziewiętnaście lat temu może było osób na święcie śliwki z siedemset i to była jednodniowa impreza. Praktycznie możemy powiedzieć, że nasze koło wypromowało tą wieś.
Dzisiaj Święto Śliwki wygląda znacznie nowocześniej, jak to wyglądało w pierwszych latach. Na Święcie Śliwki sprzedawane jest około dwóch tysięcy słoików, każde gospodarstwo tyle sprzedaje. Mamy w tej chwili około trzydziestu do czterdziestu tysięcy odwiedzających nas przez dwa dni. Poza tym coś z tymi naszymi śliwkami trzeba było zrobić, więc wkładamy je nie tylko w powidła, robimy również przetwory, kompoty śliwkowe.
Smażyliśmy powidła w naszych domach rodzinnych. W pewnym momencie pomyśleliśmy o tym, że warto by było z tym produktem wyjść do ludzi. I właśnie po jakichś trzech, czterech latach brat pomyślał o stworzeniu święta śliwki. Na wzór tego, co usłyszał, że na zachodzie już wówczas robiono takie święta.
Reaktywacja koła nastąpiła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, więc teraz będziemy obchodziły już dwudziestolecie naszego koła. W naszym kole jest około osiemdziesiąt członków. Spotykamy się regularnie na różnych imprezach, na Dniu Kobiet, na Wigilii organizujemy wyjazdy, wycieczki, nawet zagraniczne wycieczki. Także jesteśmy bardzo aktywne.
Nasze koło się zajmuje różnego rodzaju różnymi wyrobami. Tu mamy panie, które naprawdę są uzdolnione, między innymi pani Maria, Lucyna, Mariola. Na gwiazdkę różnego rodzaju bombki, stroimy choinkę dla Goku. Oddajemy też część wyrobów naszych do banku.